Szczęść Boże, witam serdecznie. List do Efezjan, pierwszy rozdział, czwarty werset. W nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Odnosząc się do listu do Efezjan, święty Jan Paweł drugi zwrócił uwagę na to, że autor tego listu już na samym początku zwrócił uwagę na dzieło zbawienia, a także na cel, do którego zmierzamy. Pan Bóg chce, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Do tego celu, jaki podał autor listu, prowadzą różne praktyczne postawy i drogi. Jedną ze ścieżek prowadzących do zbawienia jest małżeństwo oraz rodzina. Maryjo Królowo Rodzin, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.